Rachunek sumienia dla dorosłych. Licheń 2022. Przygotowanie do sakramentu pokuty i pojednania. Aby dobrze przeżyć sakrament pokuty i pojednania, należy wypełnić następujące warunki. Pierwsze. Najpierw trzeba poznać swoje grzechy i uznać, że zgrzeszyłem, czyli zrobić rachunek sumienia. Ma to być szczery wgląd we własne postępowanie w odniesieniu do życia Jezusa, Jego Ewangelii i nauki Kościoła. Dobrze jest posłużyć się wzorem rachunku sumienia. Drugi. Żal za grzechy jest zasadniczym aktem pokuty. Jest to jasne i zdecydowane odrzucenie grzechu płynącego z miłości do Boga, który skruszonemu grzesznikowi miłosiernie przebacza. Prawdziwość pokuty zależy od skruchy serca. Nawrócenie powinno mobilizować człowieka do strzeżenia łaski i coraz bardziej upodabniać go do Chrystusa. Trzecie. Postanowienie poprawy. Jest to odpowiedź na słowo Chrystusa. Idź, a od tej chwili już nie grzesz. Czwarte. Wyznanie grzechów. Pochodzące z poznania siebie wobec Boga i z żalu za grzechy, czyli indywidualna szczera spowiedź. Oskarżenie się z grzechów przed spowiednikiem jest istotnym warunkiem sakramentu pokuty, także od wieków ten sakrament nazywany jest spowiedzią. Wyznanie to staje się znakiem spotkania grzesznika z Kościołem w osobie spowiednika i jest aktem liturgicznym. Spowiedź wymaga od człowieka woli otwarcia swojego serca przed spowiednikiem, a od spowiednika umiejętności rozsądzenia w imieniu Chrystusa. W myśl Jego słów. Weźmiecie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Piąte. Dopełnieniem prawdziwego nawrócenia jest zadośćuczynienie Bogu i bliźnim za winę, poprawa życia oraz naprawienie szkód. Jest to końcowy akt sakramentu pokuty, to, co spowiadający się otrzymał jako zadośćuczynienie. Zwykle nazywamy pokutą. Mogą nią być modlitwa oraz uczynki miłości, miłosierdzia i wynagrodzenia.
Rachunek sumienia. Modlitwa przed rachunkiem sumienia. Duchu Święty, Ty oświecasz każdego człowieka. Proszę Cię dziś o szczególną pomoc. Oświeć swoim światłem mój rozum, abym jasno poznał wszystkie moje grzechy. Porusz moją wolę, abym szczerze za nie żałował i postanowił poprawę oraz abym je wszystkie wyznał na spowiedzi. Maryjo, Matko moja, mój aniele stróżu i święty mój patronie, uproście mi potrzebne łaski do przyjęcia tego sakramentu. Amen. Pytania wstępne. Kiedy ostatni raz przystępowałem do spowiedzi? Czy moja spowiedź i żal były szczere? Czy przychodzę do tego sakramentu ze szczerym pragnieniem nawrócenia, oczyszczenia i odnowienia przyjaźni z Bogiem? Czy może traktuję ten sakrament jako ciężar? Przyjmuję go niechętnie i bez odpowiednich dyspozycji serca? Czy na poprzedniej spowiedzi nie zapomniałem lub umyślnie nie zataiłem jakichś grzechów ciężkich? Czy wypełniłem nałożoną pokutę? Czy naprawiłem wyrządzone krzywdy? Czy udało mi się poprawić od ostatniej spowiedzi? Rachunek sumienia dla dorosłych. Pierwsze. Ja jestem Pan, Bóg Twój. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Czy zachowuję przyrzeczenia Chrztu Świętego i sakramentu bierzmowania? Czy wierzę w Boga i chronię siebie przed wątpieniem, niewiarą, herezją, schizmą i odstępstwem od wiary? Czy ufam Bogu i liczę na Jego pomoc w swym życiu doczesnym? Czy mam nadzieję na moje zbawienie? Czy unikam popadania w rozpacz albo w zuchwałą ufność? Czy kocham Boga ponad wszystko? Czy przezwyciężam obojętność, niewdzięczność, oziębłość, znużenie, lenistwo duchowe? Czy w swej pysze nie popadałem w nienawiść do Boga? Czy oddaję należną cześć Bogu indywidualnie i we wspólnocie? Czy Boga uwielbiam i przepraszam? Czy dziękuję Mu i proszę? Czy składam Mu siebie w ofierze, łącząc się z krzyżową ofiarą Chrystusa? Czy wypełniam śluby i przyrzeczenia złożone Panu Bogu? Czy nie popadałem w grzech bałwochwalstwa, czyli ubóstwienia stworzenia, władzy, pieniądza lub szatana?
Czy nie ulegałem zabobonowi, który jest wypaczeniem kultu oddanego Bogu, przejawiającym się we wróżbiarstwie, magii, czarach i spirytyzmie? Czy nie popadałem w bezbożność, wyrażając się w kuszeniu Boga w słowach lub czynie? Czy nie popełniałem grzechu świętokradztwa, profanującego osoby i rzeczy święte, zwłaszcza Eucharystię? Czy nie popełniałem grzechu symonii, czyli handlu rzeczami duchowymi? Czy nie popadałem w ateizm, grzech odrzucenia istnienia Boga, lub agnostycyzm, twierdzący, że o Bogu nie można nic powiedzieć? Czy oddaję cześć Chrystusowi, Maryi, aniołom i świętym przedstawionym na obrazach? Drugie. Nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego nadaremno. Czy otaczałem szacunkiem imię Boga przez błogosławienie, wychwalanie i wielbienie? Czy nie popadłem w grzech przeciw temu imieniu przez bluźnierstwo, przekleństwo i niewierność przyrzeczeniom składanym w imię Boga? Czy nie przysięgałem fałszywie, czyli nie wzywałem imienia Boga, który jest prawdą, by On był świadkiem kłamstwa? Czy nie popełniłem grzechu wiarołomstwa, czyli przyrzeczenia pod przysięgą, której nie miałem zamiaru dotrzymać? Trzecie. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Czy świętuję niedzielę i święta nakazane, uczestnicząc w Eucharystii i powstrzymując się od wykonywania prac lub zajęć, które przeszkadzają w oddawaniu należnej czci Bogu oraz odpoczynkowi duchowemu i fizycznemu? Czy troszczę się o pogłębianie życia rodzinnego, religijnego, kulturowego i społecznego w dni świąteczne? Czy w te dni przeznaczyłem czas na pełnienie dobrych uczynków, zwłaszcza względem ludzi chorych i starszych? Czwarte. Czcij ojca swego i matkę swoją.
Czy szanuję swoich rodziców oraz tych wszystkich, którym Bóg dla mojego dobra udzielił nade mną swojej władzy? Czy cenię małżeństwo i rodzinę jako podstawową strukturę w planie Bożym? Czy przyczyniam się do tego, aby moja rodzina była wspólnotą wiary, nadziei i miłości, czyli kościołem domowym? Czy jako ojciec lub matka troszczę się o chrześcijańskie wychowywanie swoich dzieci, o przekazanie im wiary przez dobry przykład, modlitwę, katechezę rodzinną i uczestnictwo w życiu Kościoła? Czy kocham i szanuję swe potomstwo i zaradzam jego potrzebom duchowym i materialnym? Czy nie sprzeciwiam się wezwaniu Pana skierowanemu do któregoś z moich dzieci, do pójścia za nim? Czy okazuję swym rodzicom szacunek, wdzięczność i posłuszeństwo i czy dbam o dobre relacje z rodzeństwem? Czy swym rodzicom świadczę pomoc moralną i materialną w ich starości, chorobie, samotności lub potrzebie? Czy sprawuję władzę w duchu służby? Czy kieruję się dobrem społeczności, a nie wyłącznie dobrem własnym? Czy uważam swych przełożonych za przedstawicieli Boga? Czy współpracuję z nimi dla dobra publicznego i społecznego? Czy służę ojczyźnie przez udział w wyborach, płacenie podatków, gotowość jej obrony w niebezpieczeństwie i przez prawo konstruktywnej krytyki? Czy wiem, że obywatel może nie przestrzegać zarządzeń władz cywilnych, gdy są sprzeczne z wymaganiami ładu moralnego w myśl słów: trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi? Piąte. Nie zabijaj. Czy nie popełniłem grzechu przeciw życiu przez zabójstwo bezpośrednie i zamierzone? Albo czy nie współdziałałem w popełnieniu tego grzechu? Czy nie spowodowałem przerwania ciąży? Lub czy nie współdziałałem w przerwaniu ciąży? Czy wiem, że popełnienie tego grzechu powoduje nałożenie ekskomuniki, czyli wykluczenie ze wspólnoty Kościoła? Czy nie uczestniczyłem w grzechu eutanazji, czyli spowodowanie śmierci osób chorych, upośledzonych lub umierających?
Czy nie targnąłem się na własne życie lub czy nie współdziałałem w zamiarach samobójczych bliźniego? Czy swą postawą albo zachowaniem nie dałem zgorszenia bliźniemu? Czy nie doprowadziłem bliźniego do popełnienia grzechu ciężkiego? Czy troszczyłem się o zdrowie własne i bliźnich, wystrzegając się kultu ciała, i czy unikałem wszelkiego rodzaju nadużyć? Czy używałem narkotyków, które wyrządzają bardzo poważne szkody zdrowiu i życiu? Czy nie nadużywałem alkoholu, tytoniu, pożywienia i leków? Czy wobec innych nie stosowałem przemocy fizycznej lub psychicznej? Czy stworzyłem członkowi rodziny będącemu w stanie terminalnym odpowiednie warunki do godnego zakończenia życia, przyjęcia sakramentów, modlitwę? Czy staram się o pokój serca? Czy przezwyciężam gniew i nienawiść, które, gdy są dobrowolne i dotyczą spraw poważnych, są grzechem ciężkim przeciw miłości? Czy staram się wobec bliźnich o braterstwo, sprawiedliwość i poszanowanie ludzkiej godności? Czy z życzliwością traktowałem zwierzęta jako stworzenia Boże i czy unikałem zarówno przesadnej miłości wobec nich, jak i wykorzystywania ich w sposób niegodziwy? Czy nie niszczyłem przyrody? Szóste. Nie cudzołóż. Czy uznaję, że Bóg, stwarzając, obdarzył mnie godnością osobową oraz powołał do miłości i wspólnoty? Czy z wdzięcznością i szacunkiem przyjmuję moją męskość bądź kobiecość? Czy pojmuję moje powołanie do czystości jako cnotę moralną, dar Boga, łaskę i owoc działania Ducha Świętego? Czy staram się o panowanie nad sobą? Czy korzystam ze środków, które pomagają żyć w czystości? Łaska Boża, pomoc sakramentalna, modlitwa, rachunek sumienia, asceza, opanowanie namiętności rozumem? Czy odpowiadam na powołanie do praktykowania wstrzemięźliwości, a jeśli jestem związany małżeństwem, czy żyję w czystości małżeńskiej?
Czy nie popełniłem grzechów przeciw czystości, cudzołóstwa, masturbacji, nierządu, pornografii, prostytucji, gwałtu, czynów homoseksualnych? Jeśli takie czyny popełniłem na małoletnich, dodatkowo ciężko ich skrzywdziłem, fizycznie i moralnie. Jeśli żyję w małżeństwie, czy pamiętam, że zawierając ten sakrament wobec Boga i wspólnoty wiernych, przyrzekałem jedność, miłość, wierność, nierozerwalność i otwarcie na płodność? Czy współżycie małżeńskie traktuję jako wzajemne obdarowywanie i czy jestem otwarty na przekazywanie życia? Czy wiem, że nie mam prawa oddzielić od siebie tych dwóch celów, wzajemnego obdarowywania od przekazania życia, wykluczając z nich pierwszy lub drugi? Czy w stosowaniu regulacji poczęć zachowałem naukę Kościoła? To jest, czy respektowałem okresową wstrzemięźliwość i uwzględniałem okresy niepłodności? Czy nie poddałem się bezpośredniej sterylizacji lub nie stosowałem środków antykoncepcyjnych? Czy nie zgrzeszyłem przeciw wierności małżeńskiej, wybierając sztuczną inseminację lub sztuczne zapłodnienie i nie umożliwiając tym samym stanie się ojcem i matką wyłącznie dzięki sobie? Czy wiem, że dziecko jest darem Boga, że ma prawo być owocem aktu miłości małżeńskiej swoich rodziców i że od chwili swego poczęcia ma prawo do szacunku? Czy nie popełniłem grzechów przeciw godności małżeństwa, cudzołóstwa, rozwodu, poligamii, kazirodztwa, konkubinatu, aktów seksualnych przez zawarcie małżeństwa lub poza małżeństwem? Siódme. Nie kradnij. Czy szanuję prawo do własności prywatnej, własnej i bliźnich? Czy zachowuję to przykazanie przez praktykowanie sprawiedliwości i miłości, umiarkowania i solidarności? Czy uczciwie zdobyłem swój majątek? Czy umiem dzielić się swoją własnością z potrzebującymi? Czy dotrzymywałem obietnic i przysięgałem zawartych umów? Czy naprawiłem popełnioną niesprawiedliwość? Czy zwróciłem rzecz bezprawnie nabytą?
Czy nie przywłaszczyłem sobie własności bliźniego? Czy sprawiedliwie wynagradzałem pracę? Czy nie fałszowałem wartości sprzedanych towarów ze szkodą dla nabywcy? Czy nie fałszowałem czeków i rachunków? Czy uczciwie płaciłem podatki? Czy nie uprawiałem lichwy i korupcji? Czy nie wykorzystywałem dóbr społecznych do prywatnego użytku? Czy solidarnie wykonywałem swą pracę zawodową? Czy nie spowodowałem szkód i strat przez marnotrawstwo? Jeśli jestem pracodawcą, czy szanowałem pracowników i czy nie wykorzystywałem ich praw? Czy nie byłem zainteresowany w działalności gospodarczej jedynie zyskiem? Czy rozwiązywania nieporozumień w pracy szukałem na drodze dialogu? Czy pamiętam, że praca jest zarówno prawem, jak i obowiązkiem i że wykonując ją z zaangażowaniem i kompetentnie współpracuję ze Stwórcą? Czy traktuję swą pracę jako źródło utrzymania siebie, swoich bliskich i jako służbę wspólnocie ludzkiej? Oraz czy praca staje się środkiem mojego uświęcenia i współpracy z Chrystusem w dziele Jego odkupienia? Czy angażowałem się w życie polityczne i społeczne jako chrześcijanin? Czy troszczyłem się o wprowadzanie pokoju i sprawiedliwości? Czy pamiętam o słowach Pana Jezusa? Wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich, najmniejszych, mnieście uczynili. Czy w miarę swoich możliwości wspierałem ubogich, nie tylko materialnie, ale także w ich życiu kulturowym, moralnym i religijnym? Czy spełniałem uczynki miłosierdzia co do duszy, grzeszących upominać, nieumiejętnych pouczać, wątpiącym dobrze radzić, strapionych pocieszać, krzywdy cierpliwie znosić, urazy chętnie darować, modlić się za żywych i zmarłych? Czy spełniałem uczynki miłosierne co do ciała, łaknących nakarmić, spragnionych napoić, nagich przyodziać, podróżnych w dom przyjąć, chorych nawiedzić, więźniów wspierać, zmarłych pogrzebać? Ósme.
Nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Czy jestem szczery i prawdomówny w swoim mówieniu i działaniu? Czy nie zaniedbuję obowiązku poszukiwania prawdy, przylgnięcia do niej i podporządkowania swego życia jej wymaganiom? Czy idę za nauką Jezusa, który o sobie powiedział: Ja jestem prawdą? Czy wystrzegam się dwulicowości, udawania i obłudy? Czy daję świadectwo ewangelicznej prawdzie w swoim życiu prywatnym i publicznym, nawet za cenę ofiary własnego życia? Czy nie zgrzeszyłem dawaniem fałszywego świadectwa, krzywoprzysięstwem i kłamstwem? Czy nie popadłem w grzech pochopnego osądzania, odmowy, zniesławienia i oszczerstwa, przez które zniszczyłem dobre imię bliźniego? Czy nie posługiwałem się pochlebstwem, służalczością i chełpliwością, zmierzając do popełnienia grzechów ciężkich lub osiągnięcia niegodziwych korzyści? Czy pamiętam, że wykroczenia przeciw prawdzie domagają się naprawienia krzywd? Czy szanowałem prawdę w komunikacji międzyludzkiej i przekazie informacji? Czy w tej dziedzinie brałem pod uwagę dobro osobiste i dobro wspólne, poszanowanie życia prywatnego i niebezpieczeństwo zgorszenia? Czy zachowałem tajemnicę życia zawodowego oraz tajemnicę powierzoną w sekrecie? Dziewiąte. Nie pożądaj żony bliźniego swego. Czy przez oczyszczenie serca i praktykowanie cnoty umiarkowania przezwyciężałem pożądliwość cielesną w myślach i pragnieniach? Czy modliłem się o czystość serca? Czy troszczyłem się o czystość intencji i czystość spojrzenia? Czy czuwałem nad uczuciami i nad wyobraźnią? Czy zachowuję cnotę wstydliwości, która ochrania intymność, a której domaga się czystość? Dziesiąte. Ani żadnej rzeczy, która jego jest. Czy zachowując to przykazanie dbam o szacunek dla cudzej własności? Czy nie poddałem się grzechom chciwości i nieumiarkowaniu, pożądaniu dóbr bliźnich?
Czy nie zgrzeszyłem zazdrością, która oznacza smutek doznawany z powodu dobra należącego do drugiego człowieka i nieumiarkowane pragnienie przywłaszczania sobie tego dobra? Czy troszczę się o ubóstwo serca, czyli oderwanie się od bogactw i powierzenie się opatrzności Bożej, wyzwalającej z niepokoju o jutro? Czy pragnę Boga, prawdziwego szczęścia, który wyzwala mnie od nadmiernego przywiązania do dóbr doczesnych? Modlitwa po rachunku sumienia. Boże mój Ojcze, wiem, że mnie kochasz, że obdarzyłeś mnie niezliczonymi dobrodziejstwami i przeznaczyłeś do życia wiecznego. Po zbadaniu stanu swego sumienia szczerze boleję, bo jestem niewdzięcznym Twym dzieckiem. Przekraczałem świadomie i dobrowolnie Twoje nakazy, popadając w liczne grzechy. Przez nie skrzywdziłem bliźnich i zraniłem mistyczne ciało Chrystusa, czyli Kościół. Bardzo żałuję, że tak postępowałem. Wyrzekam się grzesznego postępowania. Chcę na nowo kochać Ciebie ponad wszystko. Chcę szczerze wyznać wszystkie moje grzechy i poprawić się, licząc na Twoją łaskę. Wracając do Ciebie i wspólnoty z bliźnim, chcę ufnie trwać w społeczności Twojego Kościoła, we wspaniałej społeczności świętych obcowania. Modlitwa przed spowiedzią. Bądź uwielbiony, Panie Boże, za to, że posłałeś na ten świat swojego Syna, Jezusa Chrystusa. Dzięki Jego śmierci i zmartwychwstaniu mogę zawsze mieć nadzieję na odpuszczenie moich grzechów. Proszę Cię o światło Ducha Świętego i dar odwagi, abym z ufnością i szczerze wyznał wszystkie moje grzechy i doświadczył Twojego miłosierdzia. Amen. Modlitwa po spowiedzi. Dziękuję Ci, Boże, za łaskę Twojego przebaczenia. Niech miłość, którą okazałeś mi, przebaczając moje grzechy, pozostanie w moim sercu i uzdolni do pełnienia Twojej świętej woli. Spraw, Panie, aby moje ziemskie życie było nieustanną pieśnią ku Twojej chwale, a przez to bym stał się godny wejścia do Królestwa Niebieskiego. Amen.
Rachunek sumienia Licheń 2022. Amen.